Witam Państwa bardzo serdecznie w kolejnej spiżarni pasji. Podczas gdy pszczelarstwo dla jednych jest hobby i sposobem na spędzanie wolnego czasu, dla innych jest zawodem i sposobem na zarabianie pieniędzy. Dobroczynne właściwości miodu odkryli już Egipcjanie, którzy naczynie z miodem wkładali faraonom do grobowca. Królowa Kleopatra mm, poprzez miód pielęgnowała swoją urodę. Nasze babcie również ceniły dobroczynne właściwości miodu i wykorzystywały go w lecznictwie. Czyli o sztuce pszczelarstwa, o produkcji tego płynnego nektaru i o pasji pachnącej akacją, lipą i wrzosem porozmawiamy dzisiaj z naszym gościem, Błażejem Burnatem. Witam Cię, Błażeju, bardzo serdecznie w naszej spiżarni.
Witam serdecznie.
Błażeju, powiedz proszę, ym, jak to jest zostać pszczelarzem? Czy to jest zawód przekazywany z pokolenia na pokolenie? No i jak wyglądała Twoja historia uli?
Pszczelarzem może zostać każdy, bez wyjątku, z tym, że w moim przypadku było akurat tak, że to jest wdrożone z dziada pradziada, no a, a, a tak naprawdę to tato, który, który, przy którym jako mały chłopiec chodziłem, podglądałem, zasięgałem u niego wiedzy, podpytywałem, on nas w to wszystko tak naprawdę wprowadził.
Mhm. Mhm. I mm, jak to jest w tym, w tym zawodzie? Bo on chyba dzieli się na dwa stopnie, z tego co mi wiadomo, tak? Jest mistrz i...
To jest mistrz pszczelarski i zawód wykwalifikowany.
Mhm. Mhm. A ty jesteś kim?
Mistrzem pszczelarskim.
Mhm. I co taki, co do zadań takiego mistrza pszczelarskiego należy?
To znaczy mistrz pszczelarski to już jest zawód, który jest w najwyższym stopniu pszczelarza, czyli, czyli można już uczyć uczniów właśnie dokładnie tego zawodu.
Mhm. Mhm. Istnieje takie powiedzenie, że y, pszczelarstwo to powołanie, a jeśli go nie ma, to nie ma zamiłowania i entuzjazmu. Powiedz proszę, czym powinien się charakteryzować taki bartnik, bo takie określenie również funkcjonuje, tak jest w obiegu pszczelarskim.
Tak, dokładnie. Zamiłowanie to jest, to widać po kimś od razu. Jeśli ktoś na przykład podchodzi do, do tego z, z taką pasją, podpytuje, dużo zadaje pytań na przykład, to, to widać, że, że po prostu on, jego to interesuje.
Mhm.
A jeśli ktoś po prostu tylko jest, robi sobie pszczelarza, bo, bo czuje jakieś pieniądze, to jego nie interesuje nic, tylko kwestia zysków.
Mhm. Czyli dla Ciebie pszczelarstwo y, i początek tego pszczelarstwa jest w pasji i, i mm, w tej kultywowaniu tej tradycji w rodzinie?
Ja powiem tak, Dla mnie nawet nie do końca są ważne te pieniądze, które przynoszą mi pszczółki.
Mhm.
Bardziej, bardziej się liczę właśnie z pszczołami, bardziej inaczej do nich podchodzę, całkiem inaczej. Nie chodzi tu właśnie o pieniądze, chodzi o, o, o satysfakcję z tego.
Ale nie każda osoba może zostać pszczelarzem, ponieważ na przykład jeśli ktoś jest uczulony na taki, y, y, na jad po prostu, to no niestety, ale to go dyskwalifikuje, tak?
To jest prawda.
Mhm.
Ktoś jak jest uczulony, oczywiście no nie może, chociaż znam pszczelarzy dużo, co i miałem styczność też z takimi, co pomimo uczulenia y, jednak mieli pszczoły, ale wcale nie jest powiedziane, bo ktoś z praktyką trzydziestoletnią automatycznie może się odczulić lub uczulić.
Mhm. Mhm.
Czyli po prostu ktoś tam trzydzieści lat ma pszczoły i automatycznie od jednego ugryzienia, bo też są takie przypadki, nagle się uczula i, i też już wtedy zaczyna się pojawiać problem.
A czy w twojej karierze zdarzyła się taka historia, że nie wiem, ukąsiła cię pszczoła i, i albo jakaś inna historia związana z pszczelarstwem, a o której mógłbyś opowiedzieć?
To znaczy się, jeśli chodzi o, o ukąszenie, no to praktycznie spotykam się z tym na co dzień, więc, więc y, nawet nie zapamiętuję takich, takich sytuacji wyjątkowych, bo, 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 bo to jest dla mnie na codzienny chleb, nie?
Mhm.
Owszem, była raz sytuacja taka, co, że tak powiem, zbierałem rójkę tak zwaną, czyli pszczoły, które uciekają z ula.
Mhm.
Zbierałem ten rój i chciałem tak na pewniaka, że tak powiem, iść bez podkurzacza, bez kapelusza, zebrać dość wysoko na, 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 na drzewie i może powiem nie tak brzydko, ale pościnałem wszystkie, wychodząc do góry, pościnałem wszystkie gałązki, te, które, które miało to drzewo, bo, <laughs> bo nie wziąłem właśnie tych przyborów.
Tak, tak. Mhm. A jak długo pszczelarstwo jest, tak jak to określiłeś, chlebem powszednim?
To znaczy ja to już mam, można powiedzieć, od urodzenia, no bo, no bo odkąd pamiętam, to, to, to mówię, tato miał i ja koło niego cały czas, więc dla mnie to jest chleb powszedni na co dzień, to odkąd pamiętam.
Mhm. Od lat krąży w środowisku takie powiedzenie, że u złych ludzi pszczoły się nie chowają. Gdzie ty masz swoje ule? Na jakich terenach? Gdzie mm, ym, budujesz swoje pasieki? Gdzie, gdzie jest, gdzie są te miejsca, gdzie pszczoły lgną i gdzie opłaca się produkować miód?
To znaczy, że tu jest na pewno prawda to, co było powiedziane. Dlaczego? Dlatego, że z wieloletnim już doświadczeniem naprawdę nie spotkałem się ze złymi ludźmi, co przecież mam pasiekę wędrowną, więc muszę cały czas załatwiać miejsca różne.
Mhm. Czyli pasieka wędrowna to jest taka jakby koczownicza, że zmienia się, tak?
Pasieka wędrowna to dokładnie, zmienia się praktycznie od maja do października.
Mhm.
Calutki czas ule są w trakcie jazdy, to, to od począwszy od mniszka, tak po kolei, po kolei, cały czas wędrują.
Tak, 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 tak. Tak.
Wędrują po trzy tygodnie w jednej miejscu, potem w następne, następne.
Mhm.
Nie?
Czy pszczoły potrzebują dużej opieki, czy musisz cały czas być być z nimi?
Pszczoły potrzebują bardzo dużo opieki i nie da się tak jak niektórzy pszczelarze e, mają ula, nie pilnują i liczą tylko na zyski.
Mhm.
Tutaj praktycznie w maju to jest, e, musi być pszczelarz, musi ul kontrolować dokładnie najpóźniej co dziewiąty dzień.
Mhm.
Pod względem chorób, pod względem e, matek, pod, pod różnymi względami.
Czyli co dziewięć dni jest taka kontrola, tak?
Co dziewięć dni jest tak, taka kontrola, ogólna kontrola, która pozwoli stwierdzić, co dalej trzeba robić w tym ulu.
Mówisz, że taki okres intensywnej pracy zaczyna się od maja, tak?
Od maja dokładnie.
No jak to jest u ciebie z wakacjami? Czy ty masz wolny czas?
No niestety ja nie mam wakacji. Wakacje ewentualnie mogę sobie pozwolić jakieś tam w zimie.
Mhm.
W lecie no nie, to jest, jest to stworzenie, które trzeba pilnować. No i nie da się tak zostawić tego na pastwę losu.
Mhm. Jest to stworzenie, które należy pilnować. A czy mógłbyś powiedzieć o y, takim największym zagrożeniu, jakie y, narażone są pszczoły? Czy jest, są takie zagrożenia?
Na dzień dzisiejszy największym zagrożeniem jest człowiek.
Mhm.
Inny człowiek, który po prostu, y, mam przypadki, bardzo dużo przypadków, który, y, że tak powiem, bez pozwolenia y, wchodzi i, i, i zaczyna tam penetrować po tych ulach, wybierać i, i, i po prostu, no, że tak powiem, kradnie, nie?
Mhm.
E, mniejszym zagrożeniem są zwierzęta, y, bo też tam się zdarzy, że, że jak gdzieś jest nieogrodzone, czy, czy stoi gdzieś tam na wywózce, to no, zwierzę potrafi przejść i przysunąć ula i się...
Ale, a powiedz, czy da się policzyć pszczoły w ulu? Ile ich tak zaokrąglając jest?
Oczywiście, że mo- y, oczywiście, że można, pszczoły się usypia i można by było wtedy spokojnie przeliczyć z tym, że no to chwilkę by potrwało i, i, i czasu, i, i cierpliwości, z tym, że takim najogólnym y, policzeniem pszczół jest to w kilogramach. Po prostu liczy się, jest mniej więcej określona liczba w kilogramach i, i tak się liczy na kilogramy.
Mhm. A czy to prawda, że taka pszczółka w ciągu całego swojego życia może wyprodukować i produkuje tylko taką, o, taką jedną łyżeczkę miodu?
To prawda, w zależności też od jak długo żyje, żyje średnio cztery tygodnie, więc i zdarza się, że jak jest dobry zbiór, to taką troszkę większą łyżeczkę.
No to, to powiedz mi proszę, jak na przykład jak taka jedna pszczółka jedną taką łyżeczkę w ciągu całego swojego życia, to ile potrzeba czasu, żeby wyprodukować taki miód? Taki litrowy, tak? Bo to jest litrowy słoik miodu, tak?
Litrowy słoik, dokładnie, ale proszę sobie wyobrazić, że w ulu jest pięćdziesiąt tysięcy pszczół, więc tych łyżeczek można sobie policzyć razy pięćdziesiąt tysięcy i dlatego to się y, suma, czyli y, się kumuluje.
Mhm. Mhm. No powiedz mi, czy według Ciebie miód jest cenionym produktem?
Według mnie jest coraz bardziej cenionym produktem, tym bardziej od, może już tak średnio od czterech pięciu lat, gdzie ludzie przechodzą coraz bardziej na zdrową żywność.
Mhm. A Jakie mm, mamy gatunki miodu? Jakie mm, rozróżniamy gatunki miodu?
Czyli gatunków miodu jest bardzo dużo. Ja mogę powiedzieć, jakie ja pozyskuję gatunki.
Tak, poproszę.
Yy, rzepakowy, potem jest mniszkowy, akacjowy, lipowy, nektarowo-spadziowy, spadziowy i wrzosowy i nawłociowy.
Mhm. I, I czym one się różnią? Zastosowaniem? Czy bo w smaku i smakiem?
Przede wszystkim smakiem, oczywiście właściwościami też, ale przede wszystkim smakiem.
Mhm. Mhm.
Każdy ma swój ulubiony smak też, yy, tak samo jak ktoś przychodzi i kupuje miód, to też bardziej nieraz smakowo kupują niż na właściwości.
Mhm. A mm, jaki miód, ym, jakie ma zastosowanie, jakie właściwości? Takie tak ogólnie.
Czy takim jednym z najlepszych miodów, zarazem też i najdroższych miodów, jest to miód spadziowy. On ma bardzo dużo witamin, bardzo dużo żelaza. Jest to miód typowo antybiotykowy, jest stosowany przy przeziębieniach, grypach, właśnie górnych drogi oddechowe.
Mhm. Dobrze, kiedy lek jest pokarmem i na odwrót, pokarm jest lekiem, tak? I właśnie taki też jest miód.
Taki dokładnie jest miód.
Mhm. A inne właściwości miodu, na przykład lipowego?
Miód lipowy też ma, ma właściwości wykrztuśne, ma na przeziębienia, grypy.
Mhm. A jak sprawdzić, czy na przykład taki miód nie jest miodem podrobionym? Czy on na przykład nie jest sfałszowany?
Najlepszym sposobem jest, jest sprawdzenie, czy ten miód się krystalizuje.
Mhm.
Oczywiście, żeby sprawdzić miód, czy się krystalizuje, to trzeba byłoby poczekać, bo każdy miód ma swój czas krystalizacji.
Mhm.
Mniszek na przykład, dam to porównania, potrafi się skrystalizować w ciągu trzech tygodni, spać do trzech miesięcy, a akacja nawet dwa lata, więc no nie każdy też czeka na to, żeby trzymać swoich dwa lata.
Mhm. Mhm.
Ale to jest najlepszy sposób sprawdzenia, czy miód jest prawdziwy. Inaczej, jeśli miód się nie skrystalizuje, jest przegrzany.
Mhm. A czy mógłbyś powiedzieć, jak wygląda y, produkcja i powstawanie takiego miodu? Tutaj mamy taki przyrząd, przyniosłeś nam y, do, dla potrzeb naszej rozmowy. Dziękuję serdecznie. Proszę powiedz, co to jest.
Jest to,
Pięknie pachnie, naprawdę, a wygląda też fenomenalnie.
jest to plaster miodu, częściowo zakryty, a tu gdzie nie jest zakryty, to jeszcze właśnie nie, nie jest do pełna miodu w użytku, tak.
Mhm. Czyli on jeszcze jest w użytku, tak? Tak. Mhm, mhm. I jak wygląda taki proces powstawania miodu? W kilku punktach.
W kilku punktach. Dobrze, pszczoła oczywiście leci po nektar, przynosi ten nektar we wolu, przynosi do ula.
Mhm.
On jest bardzo rzadki, przede wszystkim około siedemdziesiąt do sześćdziesięciu pięciu procent jest w tym wody, gdzie może zostać tylko dziesięć, dwanaście do osiemnastu procent. Pszczoła to odparowuje, odparuje to w taki sposób, że podaje z wola innej pszczole, ona to pobiera języczkiem, wkłada do wola.
Mhm.
Jest to na, podobnie, na podobnej zasadzie, jak ktoś tam przelewał sobie herbatkę z, z kubka do kubka, to jest u, podobnie u pszczół.
Mhm.
Pszczoły właśnie tak odparowują tą wodę.
Mhm.
Jeśli już czuje, że jest na tyle odparowana, składa go w takiej komórce i robi zasklep. Robi zasklep, żeby tam się nie dostawały już wilgoć i żeby nie uległ fermentacji.
Mhm. No i dobra, mamy to, mamy to tutaj w, w, tych, w tych wszystkich punkcikach, to co one zebrały. No i, i co dalej?
Potem pszczelarz pobiera to z ula, czyli wyciąga ten plaster. On cały ten plaster wyciąga, bierze go do pracowni.
Czyli tak. Mhm.
Tam w pracowni ściąga zasklep. Są takie specjalne widelce, które się ściąga ten zasklep. Wkłada się do takiej miodarki, którą siłą odśrodkową wyrzuca ten miód z komórek.
Mhm.
Wyrzuca na naczynie, ono spływa i wpływa do takich pojemników kajnerowych i potem do odstojników, bo miód przynajmniej trzy, cztery do pięciu dni musi się odstać, żeby go można było rozlać.
Mhm. I, i po całym takim procesie powstaje taka, taki słoik.
Po całym takim, po całym takim procesie powstaje, można już go rozlewać właśnie do, do, do słoików.
Czyli miód od Burnata jest zupełnie naturalny, tak? Możesz się podpisać pod tym obiema rękami.
Mogę się podpisać, nie tylko ja, bo i weterynaria się podpisuje pod tym, także, <laughs> także ja najbardziej jest stuprocentowo więcej rąk, dokładnie.
Mhm. Czyli mamy więcej rąk podpisanym pod tym. Czyli powiedz, dlaczego warto wybrać wasz miód, miód od Burnata?
Dlaczego warto wybrać nasz miód? Dlatego, że pochodzimy z terenów Pogórza Ciężkowicko-Rożnowskiego. Jest to w sumie najbardziej ekologiczny teren w Polsce.
Mhm.
Mamy dobre warunki na spać, bardzo dobre warunki na spać. Pasieki są przeważnie, nie ma tutaj takich pól, gdzie pszczoła może przynieść jakąś, jakieś chemię, czy coś, co podaje gruby rolnik.
Mhm. Aha, czyli to, że rolnictwo nie jest rozwinięte, sprzyja, tak?
Bo jak najbardziej sprzyja, bo nawet wywożąc pszczoły, powiedzmy nawet na rzepak, w okolice, gdzie, gdzie są grubi rolnicy, często właśnie pszczoły albo padają, albo wychodzą jakieś zawartości w miodzie.
Mhm. Mhm. E, propagujesz, reklamujesz również swój miód, bierzesz udział w różnych konkursach, otrzymujecie certyfikaty, dyplomy, wyróżnienia. Powiedz, w jakich konkursach brałeś udział, bierzecie udział i, i czy to jest ważne, żeby ten miód dalej propagować, żeby mm, inni go poznali?
Do tej pory co roku bierzemy w Małopolskim Festiwalu Smaku, też i w innych konkursach, głównie z zaproszenia. Bardzo dużo zapraszają nas na, na, na różne targi czy, czy zjazdy pszczelarskie. Czy to jest ważne? Ja myślę, że to jest bardzo ważne. Dlaczego? Dlatego, że miód jest to zdrowa żywność.
Mhm. Działa leczniczo, bo nie można traktować miodu jako, leka- jako czyste lekarstwo, prawda? Tylko jako... Ym...
Proszę pamiętać, miód nie, nie leczy, on zapobiega przede wszystkim, więc to nie jest tak, że ktoś przyjdzie chory, kupuje miód i chce, żeby się wyleczyć.
Właśnie, o to mi chodziło.
Miód trzeba systematycznie wcześniej używać, żeby się uodpornić na różne choroby.
Mhm.
A powiedz proszę, gdzie taki miód tutaj u nas? Nie mówię już tam o wielkim świecie, tylko tutaj u nas na naszym, na naszym terenie ciężkowickim można dostać taki miód. Gdzie?
Pasieka wędrowna Burnat.
W pasiece, w pasiece wędrownej Burnat w Chojniku dostaniecie, drodzy Państwo, taki miód zupełnie naturalny, pod którym podpisuje się weterynaria i Błażej i wszyscy inni.
<laughs> Hoj, hojnik.
Powiedz, Błażeju, czego mam Ci życzyć na koniec naszej rozmowy i na dalszy rozwój y, pszczelarstwa i, i Twojej pasji?
Proszę mi nie życzyć pieniędzy, tylko miodu. A jak będzie mi to będą pieniądze. <laughs>
No to ja Ci życzę. Życzę Ci, aby Twoje życie było tak słodkie jak miód. Może tego mogę Ci życzyć, prawda? Żeby, żebyś zawsze był, żeby to, co robisz, Twoja pasja przynosiła Ci dochody, bo one są również ważne, żebyś się dalej rozwijał, żeby, żeby ta Twoja pasja trwała i, i, i dla Ciebie i dla Twoich bliskich miała sens i żeby Państwo doceniali miód i jego naturalne właściwości i skład, i, i wszystko, co w nim jest dobre. Dziękuję Ci serdecznie za dzisiejszą rozmowę. Państwa zapraszam na kolejne rozmowy w spiżarni i do spróbowania miodu od Burnata, zupełnie naturalnego. Dziękuję serdecznie.